Cześć! Dziś pokażę Ci, jak w prosty i darmowy sposób przygotować prostą wizualizację dla klienta lub jakieś zajawkowe zdjęcia, by ustalić, czego dokładnie potrzebuje. Wchodzimy w przeglądarkę Google'a i wpisujemy Leonardo.ai. Wybieramy pierwszą opcję od góry. Mam dzisiaj jakiś problem z internetem, więc chwilę to trwa. Wybieramy przycisk. Jeżeli nie macie założonego konta, będziecie musieli go założyć. Użytkowanie tego profilu jest darmowe w ograniczonej opcji, ale na pewno do przetestowania Wam wystarczy. Odklikujemy. Jesteśmy już na stronie głównej. Klikamy teraz All Image Generation. Będziemy teraz kreować produkt. Macie tutaj właśnie taką lupkę, w której wpisujecie prompty, czyli polecenia, które będziecie wydawać sztucznej inteligencji. Dzisiaj akurat wykreujemy sobie sypialnię w stylu boho. Tutaj widzicie, macie takie Generate 4 i pieniążki, to jest wasz kredyt, który możecie w wersji darmowej wykorzystać. Ogólnie sam proces kreowania niestety trochę trwa, no ale z racji tego, że jest to wersja darmowa, to nie możemy narzekać. I widzicie, wykreowało nam się już cztery obrazy właśnie sypialni w stylu boho. Pobieramy sobie jeden z nich, zobaczcie, jakie mamy opcje, możemy je pobrać, możemy skopiować do naszej tablicy, możemy też je udoskonalić, te obrazy, to sobie zrobimy w okresie <clears throat> na etapie troszkę późniejszym. Chciałam Wam tylko pokazać na tym etapie ilość opcji i zobaczcie te obrazy, wydaje mi się, że całkiem spoko, tak żeby pokazać klientowi, jak mogłaby taka sypialnia w stylu boho wyglądać. To taki bardzo prosty sposób. Oczywiście wpisując tutaj w zalecenia szczegółowe, wytyczne, ten obraz będzie bardziej doskonały. Jeżeli ten prompt powielicie jeszcze raz, to wygenerują Wam się kolejne 4 obrazy w tej samej tematyce. I widzicie, te sypialnie już wyglądają troszkę inaczej. Przejdźmy sobie teraz przez opcje. Tutaj możemy na przykład usunąć tło. Akurat w przypadku tego programu nie działa to najlepiej, ale tutaj mamy też rozbudowaną grafikę, więc zobaczcie sami. Tutaj tak naprawdę usunęło nam wszystko poza łóżkiem i lampą. Także to na pewno nie działa idealnie. Możemy sobie upskalować to zdjęcie, żeby było troszkę większe, lepsze. Jak widzicie, to wszystko niestety bardzo długo się ładuje. Dlatego też warto sobie taki katalog na przykład przygotować wcześniej.
Widzicie, to zdjęcie jest już bardziej dokładne. Wracamy do oryginalnego zdjęcia i przetestujemy sobie ostatnią opcję, czyli mamy HD i zobaczcie, tutaj mieliśmy takie delikatne przesunięcie tego zdjęcia. <clears throat> I tutaj ta jakość, może na tym filmie nie będzie to jakoś znacznie widoczne, ale zobaczcie sobie, tutaj delikatnie nam się ten obraz zmienił. Bardzo widać po tym dywanie na ścianie po prawej stronie w górnym rogu. Możecie sobie odtworzyć to jeszcze raz i zobaczyć. Także wydaje mi się, że jak na darmową opcję stworzenia takiej grafiki dla klienta, jakiejś wstępnej wizualizacji, czy nawet wytypowania trendu, który go interesuje, czy kolorystyki, jest to bardzo fajna opcja. Macie tutaj właśnie te kredyty, te kredyty niestety się kończą, ale kredyty otrzymujecie na dane konto, więc jeżeli potrzebujecie więcej, a macie na przykład 2 lub 3 maile, możecie korzystać z innego maila, z innego konta i te kredyty są w pewnej ilości odnawiane każdego dnia. Zwróćcie sobie też uwagę jeszcze na to pole po lewej stronie. Tutaj macie ilość zdjęć, które Wam się generuje. Wiadomo, im więcej zdjęć, tym mocniej wykorzystuje się Wasz budżet. Macie jeszcze realne foto, tutaj też bardzo mocno zżera to te zasoby pieniążkowe Wasze, wewnętrzne na koncie. No i wymiary zdjęcia. Jeżeli to jest kwestia tylko pokazania tego do klienta, to myślę, że te podstawowe wersje są jak najbardziej ok. Mam nadzieję, że tym się pobawicie w wolnym czasie. Bardzo polecam ten program, bo jest po prostu darmowy. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłam. Jeśli to, co powiedziałam, to, co Ci pokazałam, było dla Ciebie pomocne, zostaw coś po sobie, może serduszko, może lajka, może komentarz. No i mam nadzieję, że widzimy się niebawem. A i koniecznie zapraszam Cię na moje social media, bo tam jest mniej więcej, więcej protipów, więcej sztucznej inteligencji i więcej informacji o projektowaniu. No to co? Do zobaczenia!